Czas ostatecznie zniszczyć Podlasie! Uch. Ała, no chłop nas walnął. Ała. O ty dziadu. Ła. Dobrze, Jurek. O, gdzie jestem? O, dobra. Słyszycie to? Co to jest? Tylko ja mogę niszczyć Podlasie. Ała! Chłop mnie wywalił do wody. O. O, ogórek. O, co to za istota jakaś dziwna? Ja jestem ogórek wielki, potężny. Spoko, nikt nie pytał. Ty pytałeś. Aha. Dobra. O! Ała, no co ty robisz, panie czerwony, jakieś pomidorze? Czy ty powiedziałeś na mnie pomidorze?
3 hours later.
Ej, no ogóras, ty jakby wysadziłeś całe Podlasie. Nie całe, bo tak 1/3. No widzisz, ogórek. No, chyba już tam nie wrócimy, bo to jest Czarnobyl, już nie Podlasie. Spokojnie, ja tam mogę wrócić. Do tej patologii? No nie wiem. Ale ja tam mogę wrócić, tam. Mam pomysł, widzowie zagłosują, gdzie wybierzemy się w czwartym sezonie Jurka i Czerwonego Ogórka. Czy będzie to Bydgoszcz, czy będzie to Ohio, czy powrócimy na Podlasie.
Prawdopodobnie, jeżeli oglądasz ten film dzień po jego wysłaniu, to oznacza, że jest już na społeczności głosowanie, gdzie wybierzemy się w następnym sezonie. No dobra. A zatem na razie na tym etapie zamkniemy historię o tym, jak Podlasie nie zostało już nigdy przejęte.